Tam pod lasem na Arszycy kuku, tam pod lasem na Arszycy, tam dziewczyna trawkę siecze, kuku, kuku, kuku. Nasiekała, nagrabiła, kuku, nasiekała, nagrabiła.
Proszę Państwa, jesteśmy w Stanowie. Dziś piękna pogoda. W powietrzu czuć wiosnę. A co za tym idzie, już niedługo święta wielkanocne. I z tej właśnie okazji poprosiliśmy o spotkanie. O spotkanie z zespołem Górali Czadeckich Stanowianie, którzy pokażą nam swoją tradycję zdobienia pisanek, a także jak powstają śmiergusty oraz do czego służą.
Zespół Górali Czadeckich Stanowianie kultywuje tradycję bukowińską poprzez stroje, mowę i zwyczaje oraz poprzez warsztaty z młodym pokoleniem, na które serdecznie zapraszamy.
Kuku, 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 jeszcze trawka nie zadana, kuku, jeszcze trawka nie zadana, już Kasieńka rozgadana, kuku.
Witam na warsztatach pisania pisanek w Stanowie. Ale zanim pokażę, jak ja piszę pisanki, chciałabym pokazać pisanki tradycyjne bukowińskie, ponieważ one pisane są troszkę inaczej. Te pisanki pisane są nie szpilką, tak jak ja piszę, ale tak zwanym dzióbkiem. Najpierw nakładany jest ciepły wosk na białe jajko, następnie wrzucane do kolorowego, do koloru, bo kolory różnie się robi. Jedni robią z bibuły marszczonej, jedni gotowe kupują w woreczkach kolory i do tego koloru. Następnie trzeba znowu ten wosk ściągnąć, czyli podgrzać jajko i ciepłą szmatką ściągnąć ten wosk i wtedy otrzymujemy właśnie takie typowo bukowińskie pisanki, tak zwaną ostrą różę jest, liść dębu, tak się charakteryzują one, to po prostu takie. Ja natomiast piszę pisanki inne, tradycyjne, też woskiem, ale woskiem kolorowym. Na kolorowym jajku nakładam kolorowy wosk. I wtedy już tych pisanek nie ściągamy, z tych pisanek nie ściągamy wosku. Są one gotowe od razu.
Według mnie jest to łatwiejszy może sposób, dlatego zachęcałabym, żeby każdy spróbował taką pisankę sobie napisać, ponieważ tradycja u nas jest, no powiedziałabym, bardzo taka mocna. Co roku pisze się świeże pisanki, to nie są pisanki, które mają być przez kilka lat użytkowane, ale co roku piszemy świeże pisanki, no bo święta wielkanocne, jakbyśmy mogli powiedzieć, co roku też inne, więc nie ma starych rzeczy, tylko piszemy pisanki nowe. Ale żeby przystąpić do <clears throat> warsztatów, żebym pokazała, to najpierw pokażę mój jakby troszeczkę warsztat. Z puszki wycinamy, takie, tak, odcinamy jedną stronę, tu druga strona, to będzie kolorowa kredka, która podgrzewaczem takim jest. Ja mam to zrobione w koszyczkach, żeby można było łatwo przenosić z jednego na drugi, żeby się nie poparzyć, ponieważ no jest to gorące. Jeżeli dzieci zechcą robić, to muszą pod naprawdę nadzorem dorosłych, bo można się oparzyć. Tu mam przygotowane już kolorowe jajka. Ja robię w takich kolorach gotowych, kolorowe jajka. Można również na białym jajku, nic to nie przeszkadza, również wychodzą piękne wzory. Do tego potrzebna szpilka. Ja akurat używam szpilki z porcelanową główką, chociaż można robić również taką cieniutką szpilką, wtedy te paseczki, te wzory są jeszcze bardziej delikatne. No i cała ta polega na tym, ja jak tu Państwo widzicie, że zawsze jajko trzymam w jakimś tam właśnie chusteczce czy w papierze, ponieważ no, ręka może być tłusta, potem ten wosk by mógł się nie trzymać, więc tak trzymam sobie ten. No i tam rozpoczynam akurat od nakładania, czyli prosto zaczynam od rozdzielenia sobie jajeczka na przykład na dwie części. I takim ruchem ręki robię sobie wzór przez całe jajeczko. Jajeczko się kręci, nie ręka, bo wtedy nie wyjdą te wzory takie równe, więc musimy za każdym razem jajko sobie przestawiać i rozdzielamy sobie na jasnych kolorach jajka, ciemne farbki bardzo ładnie wyglądają. Zresztą no, każdy kolor tu jest dosyć widoczny.
Zawsze szpilką robimy ruch ręki z góry na dół. Jeżeli odwrotnie, to wszystkie odwrotnie, bo wtedy one nie będą takie jednakowe. Zanim do drugiej szpilkę włożę do drugiej farbki, proszę zwrócić uwagę, czyszczę szpilkę, ponieważ kolory się brudzą i wtedy wychodzą, już nie są takie ładne kolory. I tu rozdzielam sobie na przykład jakiś kwiat, tak. Rozdzielam co drugi na przykład, żeby pomiędzy to włożyć jeszcze inny kolor. Oczywiście ta, ten wosk, czyli ta kredka świecowa, bo to są kredki świecowe, muszą być dobrze rozgrzane, bo inaczej nie będzie się ciągło dobrze za szpilką i wyjdą nie takie wzory. A nawet mam dwie szpilki na zmianę, jeżeli do innego koloru, to po prostu używam drugiej szpilki, żeby mi się kolory nie mieszały. Dobrze jest, jak jajko jest też lekko ciepłe, czyli najlepiej na świeżo, jak jajko jest oczywiście, nie wiem czy powiedziałam, jajko ma być ugotowane. Gotuję go dosyć długo, oczywiście żeby nie pękło, bo jak pęknie, no to już potem jest nieużyteczne. Ale na gotowanym jajku, jak wkładam ciepłe do farby, to dobrze potem na takim letnim dosłownie pisać. Lepiej się wosk ciągnie i wtedy wychodzą te wzory takie wyraźniejsze może. No i o, w tej chwili mamy taki kwiat. Możemy jeszcze tam in, inne robić, to na tych wszystkich pisankach są. Ja na przykład bardzo dużo wstawiam też kropek, czyli tu na tych wszystkich, które rozdzielam, zawsze ozdabiam kropeczkami te wzory. No i tak wygląda już gotowe, nic nie musimy ściągać żadnego wosku, tylko już mamy gotowe pisanki, o w takie jak tutaj właśnie mamy różne kolory. Żeby pisanka była kompletna, ja zawsze robię symetryczne, czyli to co na jednej stronie, to na drugiej stronie. Więc kończę pisankę na drugiej stronie, ten sam wzór co na pierwszej. No tych pisanek dziewczyny powinny napisać więcej. Dlaczego? No, będą im potrzebne w czasie świąt. Oczywiście Dobrze by było, żeby miały również pisankę gęsią, która jest dużo większa, tak, no wiadomo, że wymaga więcej czasu do zrobienia pracy.
Większa, więcej pracy
I taką gęsią pisankę powinny mieć też panienki.
panienki,
Tak. No tych pisanek właśnie pisze się więcej. Wcześniej kiedyś pisano pisanki dopiero w Wielki Piątek, czyli na ostatni jakby dzień przed świętami, ponieważ te pisanki rzeczywiście były również spożywane, te jajka. Więc te pisanki były właśnie w Wielki Piątek.
jak
No teraz piszemy już trochę szybciej, bo rzeczywiście tych pisanek już się nie je. Do koszyczka gotowane jajko, ale bez skorupki.
łubinki.
Tak, bez skorupki. Dlaczego? Bo te, które nawet dajemy do koszyczka pisankę, jeżeli jest poświęcona, to potem nie wyrzuca się jej gdzieś tak, tylko trzeba ją spalić w ogniu. Czyli nawet i na podwórku parę tam jakichś gałązek gdzieś suchych i po prostu w ogniu trzeba spalić, jeżeli ktoś już rzeczywiście nie wrzuca do pieca, tak. Ale nie wyrzuca się poświęconego takiego jajka.
Pod zielonym dymbem stoi koń kowany. Pod zielonym dymbem stoi koń kowany. Wywija szabelką, wywija szabelką, Jasio mój kochany. Wywija, wywija, drobne listy pisze. Wywija, wywija, drobne listy pisze. Nadobna dziewczyna, nadobna dziewczyna, dziecinę kołysze. Kołysze, kołysze i zaczyna płakać. Kołysze, kołysze i zaczyna płakać. Zabrałeś mi wianek, zabrałeś mi wianek, teraz mi go zapłać. Jak Ci go nie zabrał, samaś go straciła. Jam ci go nie zabrał, samaś go straciła. I ta ćmawa nocka, i ta ćmawa nocka, coś po niej chodziła.